Witajcie, z tej strony OdkrywcaAdik, który jest właśnie kolejny materiał ze serii War Thunder. I tym razem zagrałem bitwę na trzy kropka siedem za pomocą niemieckiego drzewka. Tak więc pierwszy pojazd, jaki tutaj widzicie, jest to czołg średni pod tytułem Panzer cztery J na trzy kropka siedem. E, czołg ciężki, wersja premium, czyli K W dwa niemieckie na trzy kropka siedem. E, Panzer cztery H, czołg średni na trzy kropka siedem. E, samolot, kolejna premka, czyli B V sto pięćdziesiąt pięć B jeden na trzy kropka siedem i jeszcze pelotka, czyli Wirbelwind na trzy kropka siedem. Więc jak widzicie, mam tutaj dosłownie czysty line-up na trzy kropka siedem, więc tak to się prezentuje. I co? I zapraszam was do, do oglądania, tak więc rozpoczynamy pierwszą batalię w tym odcinku. Miejmy nadzieję, że będzie udana. Jak to wyjdzie, to się okaże. A tymczasem lecimy. I miejmy nadzieję, że to będzie udana batalia oraz że to będzie wygrana. A jak to wyjdzie w praniu? Cóż, to się okaże. A tymczasem tak, pierwsza mapa. O, mamy Polskę. I nawet dobrze, bo tutaj będę mógł użyć na spokojnie K W dwa, bo to jest miejska mapa. Więc tutaj będzie, jak to, jakby to powiedzieć, znacznie bezpiecznie. Tak więc tutaj użyjemy K W dwa, niemieckie. Mój nowy nabytek na moim koncie. Oczywiście nie kupiłem za prawdziwe pieniądze, tylko zdobyłem za darmo, czyli wydawając właśnie zielone kupony. I udało mi się uzbierać po pierwsze poziom sklepu i udało mi się też uz-, uzbierać odpowiednią ilość właśnie, jeśli mowa o kupony. I tak to udało mi się kupić kolejną premkę, tak naprawdę za zielone kupony, czyli można powiedzieć, zdobyłem premkę grając, nie kupując za prawdziwe pieniądze. No a tymczasem przechodzimy tutaj do materiału, czyli mianowicie walczymy przeciwko komu. Jest tutaj tak, Ameryka, Rosja, Wielka Brytania i Japonia, więc tak to się prezentuje. No okej. Jak tak to się prezentuje, to tak to się prezentuje. A tymczasem na razie jedziemy na spokojnie do przodu. No K W dwa jak to K W dwa. Niby to pancerz, niby tego pancerza nie ma. E, przeładowanie koszmarne, chociaż mamy tutaj piękny kaliber, bo to jest bardzo duży kaliber działa. Ale no co, no przeładowanie jest straszne. Jak wyjedzie tak parę pojazdów na raz, no to będę miał prze-, no, przechlapane. Co to są za takie dziwne bugi tutaj graficzne się pojawiają? Nie wiem, dziwna sprawa. Dziwne, że jeszcze nikt tędy nie podjechał, bo myślałem, że ktoś tutaj podjedzie, a tymczasem pusto. Brak aktywności.
Dlatego też tutaj podjadę od tej strony. Na razie nie ma tutaj przeciwnika. To znaczy był Sark i jest jakiś przeciwnik na punkcie. Mam nadzieję, że to drzewo za mnie zejdzie. No, dziękuję, bo troszeczkę mi zasłaniało widok. Tutaj nikt nie podjeżdża. O! Wow! Potęga rosyjskich pojazdów, czy tam bardziej radzieckich. K W jeden, tylko zbiornik paliwa. Wow! Pięknie. Czyli zbiornik paliwa zamortyzował cały pocisk mój. To nie byle jaki, bo to jest dość duży pocisk i no, dużo waży. Słyszę taki charakterystyczny dźwięk, czyli pewnie to jest Chaffee. I raczej na pewno. Tylko kiedy te Chaffee podjedzie? Nie wiem. W ogóle pytanie, czy to K W jeden dalej jest tam. Dobra, odbiłem. N dwadzieścia cztery, no to tak jak mówiłem. Słyszę właśnie taki, taki silnik Chaffee'ego. No i faktycznie był Chaffee. Mamy pierwsze zniszczenie. Boję się, że coś tędy wyjedzie, albo od tyłu. Też jest takie ryzyko. Zwłaszcza, że jestem w takiej, no, nieprzyjemnej sytuacji. A dobra, zniszczyj tego M cztery. Nie no, ja się troszeczkę się tak obawiam, bo wiecie, wciąż tutaj ładuję ten pocisk. A w każdej chwili ktoś tędy może wyjechać, tak? O! A, no tak, bo to jest cicha długi. To nic dziwnego. Wow, jeszcze on mnie tak przebił. Czyli nie dość, że ten pocisk nad, w teorii powinien stracić tak naprawdę e, wartość penetracyjną, bo e, zrykoszetował od mojego kadłuba, to i tak miał na tyle energii, żeby mnie przebić. No i zniszczył mnie. No. Więc tutaj, jakby to powiedzieć, e, miałem pecha. Dosłownie czystego pecha. No ale no nic. Nie będę płakał, jedziemy dalej, tak? Na razie, no co? No nie mam ciekawego wyniku, bo po pierwsze nie ma jakoś specjalnie dużo przeciwników, bo dziwo. Druga sprawa, ktoś we mnie strzelił i nawet nie wiem kto. Aha! Fajny przeciwnik.
Dobra, nie wiem co on tutaj robi, no ale bardzo ciekawe. To teraz sobie naprawię chłodnicę. Mamy drugie zniszczenie. Czy ja on we mnie strzelił? O dziwo, chłodnica mnie ratowała. Przed e, gorszym, e, przed, no, przed większymi uszkodzeniami. Czyli miałem jedne słowo tutaj farta. A w sumie na tego cicha długi to i tak trochę zrobiłem głupio, bo no, niepotrzebnie wyjechałem. Chociaż też liczyłem na to, że może coś odbiję, tak? No, jakby to powiedzieć, no, kurde. Serio? Wow.
Getriebe beschädigt! Panzer, elf Uhr, Entfernung fünfhundert Meter. Wir wurden getroffen. Wir verlieren Kraftstoff.
Zniszczone?
Zielen sind da! Höhenkriegsantrieb ausgefallen.
No niestety to ja tutaj będę używał tego dalmierza, bo ten dalmierz jest skazany <laughs> właśnie na ten pojazd. I dzięki temu, że użyłem tego dalmierza, to trafiłem Su. Ale fajnie, że ko- kolejny tutaj przeciwnik, jakby to powiedzieć grzecznie, kampił, dosłownie na wyjazd naszego spawna. No dobra, można powiedzieć potocznie, że pilnował punktu A. Tak, ale dobra. Został zniszczony, ja przeżyłem. Chodziło tylko silnik został zniszczony. A, bo w tyłek mi trafił faktycznie. Gdyby mi trafił w wieżę, no to... No, no to byłoby trochę tak kiepsko, szczerze mówiąc. Inna sprawa, nie wiem gdzie jest Chinu. Poza tym też mój team coś chyba przegrywa. Albo mi się wydaje. Nie wiem. A, no tak, Sherman. No niestety ja nie mam pancerza. Ja nie jestem jak typowy K W jeden. K W dwa niestety ma tutaj mniejszą wartość pancerza, co widać. E, użyjemy teraz B V sto pięćdziesiąt pięć dla odmiany. Może będę miał coś tutaj łatwego do strzelania, zobaczymy. I tak, na start powiem, te, ten pojazd lotniczy, e, po pierwsze tak, ma bardzo fajne działka. Działka są dość skuteczne, mają dość, e, no, bardzo dużą siłę ognia, tak bym to powiedział. Kolejna sprawa, która też jest f-, bardzo fajna na tym samolocie, to, e, czas pełnego zakrętu, czyli zwrotność tego samolotu jest bardzo dobra, ale niestety minus tego pojazdu to jest, e, bardzo słaby silnik. Oj, ten silniczek jest bardzo słaby. Czyli można powiedzieć, że to jest takie jakby, nie wiem jak to określić, takie niemieckie zero? Tak podobne do Japońców, tak w teorii.
O Jezu. Hej, też zapominam, że ten B V niestety ma taki lekki problem, mianowicie, że podnieść się. Co jak tutaj zobaczyliście, więc trochę takie X D teraz co pokazałem, no ale niestety ten pojazd, jak mówiłem, zapomniałem, że on się podnosi czasami tak, że się nie podnosi. Bo ja próbowałem się wzpiąć się w górę, ale... No ale... <laughs> No ale, że ale, tak bym to powiedział. Ale dobra, Panzer cztery H. Kurczę, już dawno tym panzerem nie grałem. Czy ten czołg jest zniszczony? Chyba tak. Wygląda na zniszczonego. Dobra, w takim razie jadę do przodu. Czyli na punkt B. Może jeszcze uda się jakimś cudem uratować tą bitwę, nie wiem. osiemdziesiątka ósemka z czymś walczy, ale nie wiem z czym. Z lewej strony. Chinu. I M cztery, który na mnie się patrzy. Odbiłem, dobra. Jakimś cudem odbiłem. Okej. Nie wiem, gdzie mnie trafił, ale dobra, ważne, że odbiłem, tak? Wiecie, panzer to jest panzer. Panzer jest dobrym pojazdem. Zwłaszcza to jego siła ognia jest bardzo przyjemna na tych tierach. No teraz ja wjadę na punkt, ale coś mi się wydaje. No dobrze mi się wydaje. Jest nawet tutaj przeciwnik. I to jest Rusek, a raczej czołg radziecki. Albo czołg średni, albo czołg lekki, bo rzucił na mnie artylerię, albo perotka, chociaż wątpię, żeby to była perotka. Obstawiam T trzydzieści cztery. To jest zwykły S U. Dzień dobry. A ty przeżyłeś? Dobra, on został zniszczony. Wracamy teraz tutaj. Gdzie mam pierwsze miejsce? No spoko.
Sojusznik o dziwo przejmuje tam strefę. Nic nie widzę tutaj. Jest tam przeciwnik, ale niestety budynek mi zasłania. Co też widać. Dobra, na razie to ja powolutku podjeżdżam. Co dalej będzie, to się okaże. I kucio widzę. Brak aktywności. A ja nawet nie będę się pytał, co ty robisz na tych tierach, no ale okej.
Panzergranate geladen.
Zniszczony. Chino jest groźny, on może mnie przebić. Więc jak coś, to spokojnie, ale widzę tego Japońca. O, czołg ciężki jest na plecach. Dadzą radę z nim? Czy lepiej zawrócić? O, fajnie. Czy ty użyłeś na mnie pocisk odłamkowy? Okej.
Panzergranate geladen.
O nie. Serio? Wow. Wow, dziesięć zniszczeń jeszcze mam. Ale niestety zostałem zniszczony i nie będę używał podwójnego użycia. Użyjemy teraz Panzera cztery J, który o dziwo nie jest e, rozwinięty. Poza tym Panzer cztery J ma słabszy obrót wieży. Bo to jest ta wersja, jeśli dobrze pamiętam, już taka... No, pod koniec wojny ona mniej więcej powstała. I ona to już była tak tworzona po, tanio, po taniości, czyli nie, już nie było wykorzystywane tutaj jakieś ma-, zaawansowane materiały i tak dalej. Dlatego też, co widać na pierwszy rzut oka, e, obrót wieży jest taki śla-, ślamazarny, bym powiedział. O, dobra, jedziemy, jedziemy na punkt B, bo to jest Churchill. Churchilla to ja na spokojnie przebijam, więc tutaj bez paniki. Pod warunkiem, że ja pierwszy zobaczę Churchilla.
No właśnie, pod warunkiem, że ja zobaczę Churchilla. Ale tak, Churchill jedzie na punkt B, o dziwo. I nawet wjechał. Nie, nie widzę go tutaj. Sojusznik coś strzelił, tylko pytanie co? Aha, wroga. Tutaj jest Churchill. Raczej był. No, jedenaste zniszczenie, wow. Więc robię tutaj masakrę na tych tierach, jak widać. Żebym tylko jeszcze raz z bomby nie dostał. Ciekawe, czy jeszcze zdążę przejąć strefę, ale chyba tak, więc jeszcze kolejne punkty mi tutaj wpadną ładnie. Dokładnie. Kolejne przejęcie strefy. Przeciwnika na razie nigdzie nie widzę. I Stalowy Heros, tak więc bitwa wygrana z bardzo pięknym wynikiem, ponad cztery tysiące, jedenaście zniszczeń. Więc bardzo, ale to bardzo udana batalia, jak widzicie. A i nawet tutaj gąsienicę takie zbadałem. Ciekawe. Kalibracja działa. I wiecie co, jeszcze ten napęd wieży tutaj zacznę badać, bo masakra jest z tym napędem wieży. O, chyba nawet zadanie specjalne wykonałem. Mogę kupić? Mogę kupić. Może nie takie coś. Albo dobra, nie będę marnował kasy. Okej, rozpoczynamy kolejną batalię i to już będzie ostatnia batalia w tym odcinku. No, Iberyjski zamek, więc tutaj tradycyjnie jedziemy na punkt B. Jeszcze jest down tier, więc jeszcze jest bardziej, jakby to powiedzieć, super. E, tak więc K W dwa. Jedziemy na punkt B. Oj, czekaj. O, teraz już jest dobrze.
A jeszcze tylko tak zerknę, jakie miałem zarobki. A, nawet fajne.
Gefechtsbereitschaft herstellen.
Dobrze, w takim razie jedziemy do przodu. A co dalej będzie, to się okaże. No i powoli, ale do przodu, tak? Więc tak to zrobimy. Czyli na razie my powoli się zbliżamy, a raczej ślimaczem się. No ale powoli, ale do przodu, tak? I coś malutkiego widziałem. Dosłownie coś malutkiego. Tylko pytanie co? Cromwell został zniszczony. To jest niebezpieczny pojazd, ale na szczęście został zniszczony. Dobra, przeładujemy. Kolejnego kartofla.
Vorwärts, Marsch!
Stewart. Ale został zniszczony. O, tam coś było. Uuu, Z trzydzieści. Nie ma to tamto. Nie, nie trafiłem go. Chyba wjedziemy na punkt, bo sojusznik wjechał. Z I S A trzydzieści to coś tam lekko go uszkodziłem. Może nie jakoś specjalnie, no, nie, nie jakoś specjalnie, no ale coś tam zrobiłem. Dobra, strefa przejęta. Coś się zbliża tutaj.
Mhm. Coś tutaj jest, tylko pytanie co? Okej, za Zisa dostałem asystę. Valentine. Okej. Mamy kolejne zniszczenie. I prawa strona zagrożenie, bo to jest M cztery. A ja niestety ładuję. Więc jeszcze gorzej. Nie, Panzer trzy J, to znaczy trzy L, tak sobie tutaj przejeżdżam. I nie dostał tego Shermana, to pytanie, gdzie on jest dokładnie. Tutaj będzie wyjeżdżał? Nie wiem, nie wiem. Szczerze mówiąc, boję się to teraz, bo Sherman to mi przebija na spokojnie. A ten pak to w ogóle podjechał do przodu. B T? Nie, nie B T. A trzynaście ciebie zniszczył. No i o tym właśnie mówię, czyli jest tutaj gdzieś ten Sherman. Kiepska pozycja. O, dziękuję, że ktoś zniszczył tego A trzynaście, bo mnie objeżdżał. Pytanie, coś z tym Shermanem. I tak dziwo, że odbiłem. W ogóle ciekawe. Powoli, ale do tyłu. Tylko żeby nie wjechał na te skały, które tutaj są niestety. Zniszczony, ale to nie jest on. Dostałem. Nie wiem od czego. Aha, gdzie jest po boku, gdzieś po boku. No, fajnie. O mój Boże. <laughs> Jestem pijany. Przeżyję czy zginę? No, wiecie tutaj gruba się. Oto będzie tak, długie przeładowanie, będzie jeszcze naprawa. Sherman już wyjechał w końcu.
Jak on będzie ślepy i mnie nie zauważy. Wow. To wiecie co, to ja się naprawię na spokojnie. Przeładuję. Ja jestem niewidzialny K W dwa. No żeby nie kusić jeszcze losu. O mój Boże, jeszcze to długie przeładowanie. A co to tutaj mi podjeżdża? I tak czekamy i czekamy, aż przeładuję. Zniszczony. To co to był za silnik tutaj? O! O! Oj, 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 oj. Wiem, trochę niepotrzebnie panikuję, ale no sami widzicie, i tak i tak ładuję, więc po co ryzykować, żeby mieć zniszczoną, nie wiem, na przykład lufę, tak? O cholera jasna, tego się nie spodziewałem. No cóż. No gucio. No dobra, bierzemy B V sto pięćdziesiąt pięć. Coś tam zrobiłem na tym K W dwa, więc fajnie. A my co? A my na razie lecimy do przodu. Okej, samolot się zespił. To nie jest do przebicia. Co to jest? Chyba Jakab? Aha, i nie zaliczyło mi... Wow! Zostałem zgadzinowany. Teraz tak po chamsku.
O, patrzy się na mnie. J dwadzieścia dwa dziwo przeżył. Wstajcie. Aha. On mnie zniszczył pilota, a on jeszcze przeżył, tak? No tak. <laughs> No nic. Dobra, e, no powiedzmy, że udana bitwa, tak? Kolejna wygrana. Może tym razem bez pierwszego miejsca, no ale okej. Jeszcze zarobek? Nie, nie tutaj. Zarobek. No, coś tam zarobimy. Dobra, w takim razie mam nadzieję, że ten odcinek wam się spodobał. Jeśli tak, to zostawcie tutaj łapkę w górę oraz komentarz. A jeśli dzisiaj spodobał ten kanał, to zostaw, to zostaw tutaj suba oraz dzwoneczek. Także trzymajcie się i do następnego, także do zobaczenia. Cześć.